Fikcja pełnego zatrudnienia. Propaganda P R L chwaliła się na cały świat, że bezrobocie w Polsce nie istnieje, a każdy obywatel ma zagwarantowany etat. Faktycznie, statystyki pokazywały bezrobocie bliskie zeru. Dlaczego? Bo system prawny nie uznawał bezrobocia, uchylanie się od pracy było karane. W rzeczywistości ukryte bezrobocie było ogromne. Zakłady pracy, by spełnić partyjne dyrektywy, zatrudniały nadmierną liczbę osób, nawet trzydzieści procent więcej niż potrzeba. Ludzie mieli etaty, ale nie mieli co robić, co prowadziło do absurdu, że jedna na trzy osoby w fabryce była tam tylko na papierze.